Siemaneczko, z tej strony Natanicho.
I Mateo.
W dzisiejszym odcinku przetestujemy taką grę. Nie wiem, czy jest popularna, ale ja już w nią grałem, ale Mateo w ogóle nie wie, o co chodzi. W ogóle. Ja tak zaciągnąłem, no zrobimy o tym filmik. I nic nie wie. Włączaj. Mm, dobrze. Więc zaczynamy od takiego ziarenka. No i masz do wyboru doniczkę i ptaszka. Co wybierasz?
No donik, doniczka. Doniczka.
No i teraz jest konewka czy yy, nie wiem, jakiś tam, no, no
Jakiś tam do kwiatków. No to konewka.
konewka.
Konewka, konewka.
No i kwiat urósł. Chcesz kulę do kręgli czy kartonik?
Kartonik.
Dobra, no i wybieraj. Ciach, ciach.
Albo kredka?
Kredka. Mhm. No, mm.
Mm. Co to jest?
Miś, ul, może ul.
O.
No, weź, wybierz ul. Mm.
Słońce, galaksja, coś.
Nie wiem, nie wiem co to jest, to nawet nie wiadomo co to jest.
Jakieś koło, coś tam. Koło.
I tak, to jest
Ze słoniem.
<laughs> kołowrotek dla słonia. I wyleciały z tego pszczoły. I zostawiły ziarenko. Tak, to jest mitoza. Zawsze się zapętla. I dlatego to wziąłem, ponieważ ma to dużo, dużo zakończeń. Musisz i trzeba, musisz ty wszystko to kliknąć. To daj ta czas, ptaszka.
No to ptak. I ziarenko, rośnie kwiatek.
Musimy zrobić chyba ile tam? Z pięćdziesiąt ponad kombinacji różnych.
A to co, co to jest?
Małe jajko chyba i duże jajko. Ja już przeszedłem tą grę raz, ale to jest najgłupsza gra, w jaką grałem.
No co to jest? Lampy jakieś. A, aniołek, no. No świetnie.
Jajko.
Co to jest?
<laughs> Jajko. Nie wiem, co to jest. O. Jarenko. No i tutaj zobaczmy jeszcze, odblokowałeś kolejne osiągnięcie.
Hmm. No, no, świetna gra.
No, świetna.
No, zaraz bierzemy ptaka.
No, wybierzemy małe. Nie, co to było?
Małe jajko.
A. Weźmiemy marchew do góry, do góry nogami, czy
Normalnie.
normalnie? Normalnie.
No, normalne to już w tej grze nic nie jest.
Bałwan.
Z jajka.
Ogień.
Wrzuciłeś królika <laughs> do ognia.
I znowu. Od początku. Teraz damy coś takie.
Nie, no to jest...
Urósł krzak. Pająka damy.
No.
Drzewo urośnie.
To jest brokuł, jak coś.
A to z brokuł. <laughs> A w brokuł drzewo to to samo.
<laughs> Brokuł i drzewo to to samo.
No tak. A kredka czy gumka? Gumka.
Mhm.
No i zaraz będzie się skończy. Tort.
No kto by pomyślał, że, że z tego portalu wyskoczy ziarenko?
Tak.
Kto by pomyślał?
O, już dużo mam.
No. A musimy zrobić wszystkie.
Nie, po co?
Wszystkie trzeba. Robimy wszystkie.
Aż tyle tego.
Tak, jeszcze.
No nawet, nawet fajna gra.
Tak. Mm, oczywiście najgłupsza. Tak.
No.
Bakłażany. <laughs> Dobra, teraz, teraz ja zrobię jakieś combo. Mm, to.
Mhm.
Już znam trochę tą grę. Oczywiście dlatego wiem, co robię, ale głównie tutaj to będzie Mateusz to wszystko robił, bo on nie wie. Bum. Uśmieszek. Jeśli podoba Wam się ta gra, choć nie wiem, bo jest ona strasznie dziwna, to możecie zostawić łapkę w górę.
I subskrypcja.
No, chociaż ja nie namawiam, bo to jest, to jest bez sensu, ale
Oczywiście w grach jak ja, jak w grach z mózgu wlatuje ziarnko.
no, jak zawsze. Jeszcze jedna kombinacja. I jajko.
Hmm. Znowu to zrobię. Tam zrobię kolejną kombinację. To jest w ogóle bardzo dziwne.
Brokuł.
Nie, to jest te dziwne. To jest jakiś niewykluty ten.
No to.
O, znowu go zdeptało.
I co wypadło? Janko.
Ta, ta, ta. Jak, jak oczekujecie coś więcej od tej gry, to, to to jest już wszystko. To jakby to jest wszystko, wszystko. Nic tu więcej nie ma.
O, i pojawiło się. A, na szczęście mało tych znaczków.
No, nie wiem, czy mało tych znaczków. Ja też tak myślałem, że mało tych znaczków.
Kula do kręgu. A, to już dalej kula do kręgu.
Ale tak naprawdę to będzie ciężko.
On uśmiech.
Mhm.
Dynia.
I co tu będzie? Co się z tego wykluje?
Ziarnko.
Zgadły. Ziarenko.
Mhm.
Ty tutaj, Mateusz, graj, a ja pokażę wam coś, co lubi ziarenka.
Coś, co chyba jeszcze nie poszło spać.
Albo poszło. Nie wiadomo.
I znowu ptaszek z ten wyskakuje w górę.
Na razie to, co chciałem wam pokazać, to śpi, ale jeszcze, jeszcze pokażę.
Spada małe jajko. Marchewka do góry nogami.
Na dziesiątej minucie filmu wam pokażę. Jak będziecie chcieli zobaczyć tylko to, to przewincie. Kaczka. Nie, no nie mogę z tej gry.
Nóż. Nie, co to jest?
No nóż.
Co wypada? Jaj.
Ziarenko!
To jeszcze raz zrobię tą kombinację. Tylko tam jeszcze był statek. No. Już koniec?
Nie. O!
Kula.
Tak, jak klikniesz dużo razy, to to się przewija, żeby... Ale żeby nie przewijać, bo może, bo chcę widzieć te zakończenia, co tam robisz.
O, telewizor!
Kupa!
Tak.
I ziarenko. Ile już mamy tych, tych? No już konkretnie.
Dobra.
Teraz ty.
Ja ci coś tutaj pokażę. Mm. Pokażę ci coś. A nie, to było to. To było to. Mm. Później było karton. To jest ta, co pamiętam, chyba najgłupsze, co mogło być. Yy, ciach, ciach. No. Nos. Mm, teraz woda.
<laughs> Karton zamógł i urosło drzewo.
Nie słonik na kołowrotku.
I ziarenko.
Dobrze, ziarenko. Yy, chobiczek. Dobra. Co my tam mamy następnego?
Kwiatka.
Jakiegoś...
Teraz wezmę takiego robaka.
Mucha to jest.
A, to jest mucha. No i mucha zjadła kwiatka.
Mucha zjadła. <laughs> Kupa. Wisienka. Daj wisienkę.
Nie, dam to. Chleb. I ziarenko. No jak zwykle.
No ale myślę, że zakończymy ten odcinek. No, nie wiem, czy yy, będziecie chcieli część drugą, bo jest to mega, mega głupia gra. No, jakiś słoń.
Napiszcie w komentarzach, czy chcecie część drugą tej gry, czy nie.
Jak się nie zablokują przez przypadek,
A ja co to jest? Co się, co jak to kliknę?
to robisz reset. Nie, nie, nie. <laughs> Nie rób reset. No to tak się z wami żegnamy.
Mamy.